<clears throat> Cześć, siemano mordeczki, banieczko na zdróweczko, witam was w kolejnym odcinku z Cyberpunka, witam was w kolejnym odcinku z Cyberpunka, serduszko dla was, buziaczki, ja przypomnę tylko o konkursach na 2400 subów 20 zł do wygrania, na 2500 subów 200 zł do wygrania, na 3000 subów Hotel Diablo do zgarnięcia, zapraszam też na live, które są prawie codziennie. Zostawcie suba, komentarz, udostępniajcie i zapraszam do oglądania. Ja kontynuuję i rozpoczynamy tutaj gierkę. Ustawiłem sobie kompresor mordy, żeby gierkę przyciszało automatycznie, także podczas dialogu, jak coś, to nie będę się tutaj zbytnio... Znajdź, a mamy znaleźć nagrobek tego, kurde, dobra, to żeśmy ostatnio skończyli. Tylko pytanie, gdzie ja mam ten nagrobek znaleźć jakby. Cholera. Ten nagrobek gdzieś tu musi być.
I rozmawiać z nim, kiedy chcą.
Dobra, wiemy, że musimy znaleźć nagrobek. Tylko pytanie, kurde, który?
Nazywa się
Który to jest? To bardziej pokazuje jakby w tamtym miejscu. Może to gdzieś tutaj jest? A może tutaj? Kurde, też nie. Tu? Nauczyłaś mnie, żebyś nie ufał nikomu, bo ty miałaś rację. Okej, nie ufać nikomu. Nauczę się tej zasady, mordy. Haha. Co my tu mamy? Kurde, no gdzie jest ten nagrobek, cholera, no?
Pewnie, podeprz mnie. Chcesz mnie napaść? To dawaj.
Nie.
Miejmy to za sobą.
Kurde, znajdź nagrobek André przed rozmową z policjantami. Który to jest nagrobek? To jest gdzieś do góry, kurde? To jest jakby...
Nie pokazuje mi tego, nie wiem co to chodzi w tym zadanku. Może byśmy to zostawili może na razie? Ja bym sobie to zobaczył. Nie wiem. Dobra, szukajmy, dobra, zobaczymy. Musi gdzieś być. Tylko pytanie... Okej, a może gdzieś po prostu mam tu gdzieś odszukać, poszukać, znaleźć, przeczytać. Wszystkie są zablokowane jakby. Tu jeszcze coś jest. Który to może być nagrobek? To jest dobre pytanie.
You are standing in a place of eternal rest, lighting candles and
Że który to może być nagrobek, to ja nie mam pojęcia, ej. Cholera. Jak ja mam znaleźć nagrobek, tu są jeszcze coś. Robert Linder. To nie, a to musi być André. A Y? Roy, to też nie ten nagrobek. Sydmat, też nie ten nagrobek. To też nie ten nagrobek. Ando, też nie ten. Też nie ten. No widzę Antonio Pares, ukochany, coś tam, to też nie ten nagrobek. Andrew jest! Czekaj, czekaj, no i co? No znalazłem ten nagrobek i co mam niby tu zrobić? Aha. Próbował kształtować rzeczywistość i to go zabiło. Andrew Woleyland. Woleyland? Gdy patrzysz na otchłań, patrzysz w otchłań, znajdź nagrobek Andrew przez... No przecież znalazłem, zapisuję. Znalazłem nagrobek i co? Nie wiem, czy to źle pokazuje, czy co?
In a place of eternal rest, lighting candles and spray painting.
are strictly forbidden.
A tu co mamy? Też nie te nagrobki. To też nie ten nagrobek. Arthur Jenkins też nie ten nagrobek. Tam coś jest. No nie wiem, szukam kurde i kurde nie ma, no.
这里是长眠之地，严禁点燃蜡烛和喷涂颜料。
No bo co, tu niby ma być jakiś nagrobek czy coś? Ale lipne zadanie. Powiem wam trochę. Ekran. Dean, to nie ten nagrobek, to nie ten nagrobek. Tam pisało Andrzej przecież. Tu gdzieś miałem ten nagrobek. Is my life.
这里是长眠
Znalazłem ten nagrobek. Gdzieś tu był, kurde bela, no.
You are standing in this place of eternal rest. Lighting candles and spray painting are
Gdzieś tu był ten nagrobek, no ja pierdzielę, no.
Ej, ty!
Arthur Jenkins. No ja pierdziulam, ale o... Nie fajnie, nie? Muszę szukać nagrobka. Tylko że to mi pokazuje tam, a tam nic nie ma takiego. <clears throat>
You are standing in a place of eternal rest. Lighting candles.
No i co mi to da, że ja tu podejdę, jak tu nic nie ma? O! Jest, czekajcie, mamy. Mamy pamięci najlepszego przyjaciela, Andrew. Byłeś... Przeczytajmy sobie to. Byłeś żółwiem, ale słuchałeś jak człowiek. Byłeś ze mną, gdy babcia mówiła, co jest słuszne. Byłeś ostatnim wspomnieniem lepszego świata. Spoczywaj w spokoju. Cholera.
Żółw? To jakiś żart?
Nie wiem, jakie odniosłaś wrażenie, ale mnie Barry nie wyglądał na dowcipnisia.
Ale żółw? Johnny, przecież to nie ma sensu. Mówił, że tylko jemu mógł się zwierzać, czy coś takiego.
Czy to niewystarczający powód, żeby kupić sobie możliwość odwiedzania go na cmentarzu?
To nie jest normalne. Masz rację.
Masz rację. Ja pierdolę. Masz rację. Facet wpadł w depresję, a najbliżsi kumple nie chcieli go słuchać, to z kim miał rozmawiać?
Wyobraź sobie, że nie masz nikogo. Ukochana babcia nie żyje od lat. Jedyne, co po niej zostało, to taki mały, tępy żółw. Ale ten żółw był tutaj, gdy tłumaczyła ci, jak działa świat, gdy pocieszała cię po pierwszych niepowodzeniach i gdy umierała. Wyobraź sobie, jak samotny musi być ktoś, kto grzebie zwierzę na równi z człowiekiem.
Z barem jest źle.
Jest źle. Jeśli ten cholerny żółw był jedyną rzeczą, która trzymała go przy zdrowych zmysłach.
Widzę, że zaczynasz łapać.
Muszę powiedzieć jego kumplom. Może jeszcze nie jest za późno.
Wiesz, jak jest. Gdy zbyt długo patrzysz w otchłań, otchłań zaczyna patrzeć w ciebie. Barry widział w życiu wystarczająco dużo gówna, żebyśmy mogli zastosować tę metaforę.
Mhm.
You are standing in a place of
Okej, mamy jeszcze opcjonalne porozmawiać z policjantami.
restricted
Więc pogadajmy z policjantami. Okej. Daleko to będzie? Okej, wsiadaj. No to jedziemy, mordy, bo jeszcze musimy pogadać z policjantami. Udało nam się znaleźć ten nagrobek. Trochę go chwilę szukałem, ale po chwili go znaleźliśmy, także nie było tragedii. Kurde. Przepraszam.
To auto ma straszne kopyto, wiecie? Dobra, jedziemy pogadać z policjantami. I zobaczymy, co jak to będzie. Ile tam jest? 12 minuta odcinka. Ja tylko przypomnę, mordy, jeśli wam się odcinek podoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, miły, pozytywny. Przypomnę o konkursach na 2400 subów 20 zł do wygrania, na 2500 subów 200 zł do wygrania, na 3000 subów Hotel Diablo do zgarnięcia. Zapraszam też na swoje live, które są prawie codziennie. No. I daleko mi zostało kilometr. A, bym teraz w policję walnął.
Hej, Judy, co tam?
Wi, możesz do mnie przyjechać?
Stało się coś?
Tak, przyjedź.
Okej, coś się u Judy dzieje. Czyli musimy się spotkać z Judy. No problemo. Ale zróbmy sobie... Ale czekaj, ej, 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 ej. A czemu teraz akurat z Judy? Zróbmy to. Zróbmy to, potem pojedziemy do Judy. Zróbmy sobie to. Gdy patrzysz w otchłań. Fajny tytuł na misję. Coś tam. Dobra, daleko muszę. Dobra, tak. No, samochody w tym. Tutaj są eleganckie, powiem wam. Wszędzie zakrętów. Nie mogę tak wycisnąć tej fury z maksymalnej prędkości, bo wszędzie pełno zakrętów. Kubaki. Obszar. Dobra, już prawie jesteśmy na miejscu. Że nie mogę pełnej... Dobra, jesteśmy już prawie, że na miejscu. Dobra, wysiądź. Dalej porozmawiajmy z policjantami. Zobaczymy, co nam powiem ciekawego.
Okej. Usługi. Dobra, zdrówko wasze mordy. To akurat 3 odcinki dzisiaj nagrałem. <clears throat> Jeszcze z Gothica muszę nagrać, ale to ja będę miał chwilę czasu. Na razie jeszcze mam. Okej. No i super, kamerkę tak fajnie ustawiłem, mam nadzieję, że będzie pasować wam. No i dobra, byłaśmy.
Freshly developed new tastes and let your tongue be amazed.
Aha. Jak ja mam się tam niby dostać? O, może tędy jakoś.
Nie pchajcie się! Starczy dla wszystkich! Wszystko nowe, że aż błyszczy!
Tu? Z tymi?
A, to ty. Gadałaś z Barrym? Postanowił się w końcu ogarnąć?
Jak matkę kocham. Mendez!
Okej, pogadajmy z nimi.
Ej, a co właściwie wiecie na temat tego zmarłego przyjaciela Barry'ego?
Nie za wiele. Rzadko o nim mówił. Kiedyś wspomniał, że tylko on jeden potrafił go wysłuchać. Cieszę się, że miał kogoś takiego.
Rozmawiałam z nim. Wydaje się spokojny, ale mocno przygnębiony. Chyba ma jakiś problem z Mendezem.
Co? To czemu nie powie mi tego w twarz?
Najwyraźniej źle znosił pracę w policji i nie miał o tym z kim pogadać. Mówił, że nawet nie próbujesz go zrozumieć.
No, i kto miał rację?
Dajcie spokój. Barry lubi czasem dramatyzować, ale wystarczy nim trochę potrząsnąć i zaraz wraca na ziemię.
Zobaczymy. Trzeba będzie później do niego zajrzeć. Dzięki za pomoc. To dla ciebie.
O, transfer pieniędzy w toku. Ile dostałem?
Enjoying the weather? Average temperatures this
No dobra, mam spotkanie z Barrym, ale gdzie ja mam? Nie pokazuje mi tego. Gdzie to niby jest?
Cholera. Jak ja mam teraz wrócić, kurde? Nie pokazuje mi, gdzie to mam iść.
Wiesz, przeanalizowałam to sobie. One wszystkie noszą rzeczy z kieszeniami.
Dobra. Czekajcie, tu gdzieś winda była. <clears throat> Gdzie ta winda była? Tu jest winda. Dobra, dawaj windę. Wyjście. Może jak wyjdę, to mi pokaże. Która tam jest? 19 minuta prawie. Okej.
Watson Nowy odcinek w każdą środę o 10. Tylko na WNS.
No okej. Tylko pytanie, jak ja mam się spotkać z Barem niby? Za kilka godzin, aha! Okej. No dobra, skoro za kilka godzin, to my możemy w takim razie jeszcze pojechać do Judy. Albo nawet szybciej porozmawiać z Wiktorem, o. Bliżej mamy do Wiktora. Daleko to z buta? 100 metrów. Dobra, podjedźmy sobie tam. Posprzedajemy co nieco. Posprzedajemy co nieco. Dobra. Dobra. Nie, zaparkuję tą furę gdzieś tutaj, powiedzmy. Dobra, teraz tak. Ja się muszę do Barry'ego dostać, do Wiktora. Otwórz. Pogadamy się z Wiktorem. Okej. Nie w tą stronę? A, na dół. Dobra. Otwórz. Otwórz. No i dobra, jesteśmy u Wiktora.
Słuchaj, nie śmiej się, ale widuję w mieście dziwne obrazy. Jakby murale, ale wiem, że one nie są rzeczywiste.
Pewnie jakieś uszkodzenie Kiroshi. Mogę się temu przyjrzeć.
Nie, obrazy są złożone i jakby symboliczne.
W takim razie to biochip. Mózg nie radzi sobie z zalewem informacji albo wręcz doszło do zmian w korze mózgowej.
Możesz coś z tym zrobić?
Nie. Powinnaś jak najszybciej znaleźć sposób na pozbycie się biochipu.
Okej. Porozmawiaj z Misty. No ale ja ten. A, ja mam 20 obrazów znaleźć w całym mieście. Ja pierdzielę, no to ja nie wiem, czy ja to zrobię. No nie chcę. Halo. Wiktor, odezwij się, nie mogę z tobą pogadać? Gdzie to jest Misty? No nie mogę z nim pogadać. Teraz nie mogę z nim pogadać, poważnie. Cholera. O, czekaj, jest. Nie, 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 to wstecz.
Myślałam o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego?
Rozejrzyj się.
Okej. Zobaczmy handel. To, co ja nie potrzebuję. Dobra, ten mogę sprzedać. Ten mogę sprzedać. Ten mogę sprzedać. Ten. A, przedmiot jest w użyciu. Dobra, no na pewno tego nie chcę. Generacja.
Dobra, patrzę, żeby to posprzedawać. Kosy, katana. Okej, mamy ubiory. No, co tu jeszcze mogę sprzedać? Zwarcia, to. Okej. Okej, mamy 57 wszczepy. Teraz możemy dodać nowe wszczepy jakieś. Powiedzmy układ szkielet. Układ krwionośny szkielet. Generacja trzecia. To nie jest najlepszy? Zobaczmy, ten jest słaby. 20 na 22. 25 na 30. 25 na 30. 5 na 90. O. Całkiem niezły. 8 pancerza, a ten co ja... Pancerza i zużycie na minus. Ale pan, dobra, dawaj go. Ja go zamontowałem? No nie mogę. Halo. Ej, ej, to nie fajnie. Nie. Co pisze? Niespełny bym mógł. Kurwa, no. Pierdolę. Straciłem tylko hajs, kurde, chyba. No nie mogę poważnie.
No i czemu nie mogę tego założyć jakby? Kurwa mać. Aha. Nie mam tyle hajsu. To czemu nie mogę tego założyć? No chyba, że ten. Aha. Limit będzie się zwiększał wraz z osiąganiem kolejnych poziomów rozwoju postaci. Aha, czyli ja to dopiero dobra. Będę mógł założyć, ale potem. Że dopiero potem, jako odzyskam, mam dopiero 94, a potrzebuję co najmniej powyżej 105. No dobra. Okej. Dobra, mordy, bo jest 30 minuta, ja sobie tu zapiszę odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, pozytywny, wpadajcie częściej na odcineczki, na live, które są prawie codziennie. Banieczka na dreczko, serduszko dla was. Całuski i siemano do kolejnego odcinka, siemano.